W Szkole Podstawowej nr 2 w Piastowie odbyły się warsztaty profilaktyczne, aby przestrzec najmłodszych przed szkodliwymi działaniami alkoholu.
Dzięki ogromnemu zaangażowaniu współpracy z miastem, a zwłaszcza z panią Joanną Sęk, pełnomocnikiem burmistrza miasta Piastowa do spraw profilaktyki uzależnień, mogą się takie ciekawe zajęcia u nas w szkole odbywać. Takie spotkanie ma ogromną wartość przez to, że poprzez ciekawe zajęcia warsztatowe, dyskusje, głośne wypowiedzenie ze strony uczniów problemów dotyczących przekraczania pewnych progów, dotyczących spożywania właśnie napoi alkoholowych przez młodzież.
Producenci starają się jak najbardziej zachęcić najmłodszych do sięgania po stworzone dla nich produkty. Wina musujące imitujące szampany z kolorowymi etykietami przyjemnymi dla oka. Kuszą najmłodszych, ale również dorosłych, którzy bez chwili zawahania kupują dla swoich dzieci bezalkoholowe zamienniki. Jednak jest to pierwszy krok do zmiany butelki z zawartością dla dzieci na butelkę z pełnowartościowym alkoholem. Ważnym jest, aby wyrobić w dzieciach odpowiednie nawyki.
Prawdą jest, że dochodzi do modelowania, do podglądania i dorosłych, i starszych rówieśników. Natomiast to jest ważne, że każdy sam może podjąć decyzję. Nawet jak ktoś jest w klasie piątej, siódmej, ósmej, może podjąć decyzję, do czego serdecznie zapraszamy, do tego, żeby mieć pewien jasny, zadeklarowany stosunek do alkoholu i raczej właśnie, żeby być z takiej pozycji abstynenckiej w tej kwestii. I młodzi ludzie są to w stanie przemyśleć i takie decyzje podejmować.
W trakcie warsztatów odbyła się debata na temat alkoholu. Uczniowie byli bardzo aktywni i chętnie uczestniczyli w zajęciach.
Docieramy do młodzieży różnymi metodami aktywnymi. Cel tego programu jest taki, żeby budować refleksję wokół alkoholu, jego szkodliwości, ale też powiązania właśnie alkoholu z tymi najważniejszymi rzeczami, jakie mamy, czyli szczęściem, relacjami, miłością, przyjaźnią, czyli z tymi wszystkimi najważniejszymi wartościami, których każdy z nas poszukuje, a młodzież również.
Często alkohol kojarzy nam się z celebracją ważnych momentów. Urodziny, wesela, ale też mniej hucznych uroczystości. Należy pokazywać młodym ludziom, że wcale nie trzeba pić, aby świetnie się bawić.
Pokazujemy tak naprawdę, co jest normą, a norma jest taka, że ci młodzi ludzie generalnie nie mają kontaktu z alkoholem i ujawnienie tego jest jedną właśnie ze strategii. Druga sprawa to jest właśnie pokazanie, że alkohol i cała ta otoczka wokół alkoholu stoi w sprzeczności z tym, czego młodzi ludzie poszukują, czyli szczęście, miłość, przyjaźń, relacje, że w żaden sposób alkohol nie jest czynnikiem, tak samo jak narkotyki, To nie są czynniki, które wspierają te najgłębsze relacje między ludźmi. I to jest pewna rama, która ma pokazywać właśnie, czym jest alkohol, czym nie jest i że on nie jest tak naprawdę dla młodych ludzi.
W tym roku, robiąc zakupy na święta i Sylwestra, przemyślmy, czy na pewno chcemy, żeby nasze dzieci sięgały po słodzone, gazowane pseudoszampany? Wybierzmy dla nich sok lub przyrządźmy duży kubek gorącej czekolady.